Bardzo dobre widowisko w wykonaniu dwóch drużyn. Pierwsza bramka już w pierwszej minucie dla mojego zespołu, następnie wyrównanie gospodarzy i następnie 2-1, 3-1 i koniec pierwszej połowy, gdzie mecz ułożył się nam na wyjeździe bardzo dobrze. Rozmawialiśmy w szatni o tym, że to nie jest koniec meczu, że połowa droga za nami, ale tego, czego ja się obawiałem, to kontaktu wynikowego z drużyną Tura. Po bramce 3-2 w przeciągu tam 5-10 minut przejechał się po nas walec. Gospodarze wyszli na prowadzenie 4-3. I niestety, ale nie zdołaliśmy ugrać punktu. Więc podsumowując to wszystko, bardzo dobre widowisko, tak jak powiedziałem na początku, dla kibiców, ale ja jako trener tego zespołu, to też zresztą powiedziałem chłopakom w szatni, że jesteśmy dobrym i dobrym, solidnym zespołem, ale nie jesteśmy wyrachowanym zespołem, bo wyrachowany zespół dociągnąłby ten wynik 3-1 do końca.
Jak ktoś był na meczu, to można powiedzieć, że powrót ze światów, mecz zakończony happy endem. Chociaż z całego przebiegu meczu gry w piłkę nie było za dużo, jak widzicie, aura nasza nie pozwala na granie w piłkę, więc mecz był takim meczem typowym walki, typowy mecz błędów. Można powiedzieć, że w pierwszej połowie to tak naprawdę sami sobie strzelaliśmy bramki. Może wiadomo, że cieszy 3 punkty, cieszy pozytywny wynik, ale myślę, że mnie najbardziej cieszy to, że umieliśmy się podnieść po pierwszej połowie, że mental drużyny dobrze zareagował, że taki meczek dzisiaj pokaże, że możemy grać do końca, że jak się przegrywa mecz, to nic nie jest jeszcze stracone, że trzeba wierzyć do końca. Wiadomo, warunki do tego nie sprzyjały, ale konsekwencja doprowadziła do tego, że zdobyliśmy te 3 punkty i myślę, że na pewno zasłużenie, więc dziękuję i do zobaczenia w środę.